Dzisiaj zapraszamy na całkiem nowy film z naszej serii Lego Ninjago ze spinnerami, które zrobiliśmy sami. Stawka większa niż walka i życie. Taki jest tytuł. No i serdecznie zapraszamy na film.
Ten spinner zbudowałem ja i
Co?
cieszyłem się, jak go budowałem, bo to był mój pierwszy spinner z Lego.
Nie gadaj, też ci pomogłem.
<laughs> Teraz pokażemy większego.
Lepszego. Ale ten ja zbudowałem. To jest taki fajny spinner też. Przynajmniej mniej wypadają.
Ja go zbudowałem. Ja sam.
No.
Tak się kręci.
Teraz nie pokazuję, jak się... A drugi się tak kręci. Kolorowo.
Drugi się tak. Drugi tak.
No. Kolorowe, no nie? No to teraz czas, żeby pokazać wam, jak zbudować takie spinnery. Gotowi?
Kółko
Do tego spinnera potrzebne są takie dwa niebieskie klocuszki. Wyglądają one tak. Nie muszą być niebieskie, ale chyba nie ma innych.
Dwa takie czerwone.
Takie.
Jeden taki.
Pokaż. Taki.
Jedno kółko zębate.
Takie. Jedno.
Jedno kółko zębate.
Właśnie. Kółko zębate. Nie musi być szare, tylko takie. I oczywiście takie coś, jeżeli ktoś takiego czegoś nie ma, niech posłucha, jak zbudować kolejne, ale to też warto posłuchać. Czas zbudować. Więc jak się to buduje? Bo ja tego nie wiem. Czekaj, trzeba iść do światła, tu nic nie widać. Ty to zasłaniasz. No, widać. Ten kabelek nam wystaje. Gdzie trzeba włożyć ten czerwony? Pokaż. Nie, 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 nie. Nic nie widać. Daj, daj. Trzeba to połączyć z tym i włożyć na sam środek. Na ośrodkową dziurkę. Teraz trzeba zrobić to samo tylko od drugiej strony. Czyli żeby to wyglądało. Ups. Tak i tak. Trzeba dać takie to niebieskie. Zasłania światło. <laughs> No, takie dwa niebieskie oraz na dole kółko zębate. I taki spinner już jest gotowy. Pokażę, jak się kręci.
Kręci się super. Teraz czas na taki spinner. Teraz ja buduję, ty trzymaj nagrywarkę. O tak, żeby mnie nie było widać, ok? Popatrzcie. Taki spinner buduje się tak. Poczekajcie. Daj ja to. Do tego potrzeba paru takich kuleczek. Takich o. Nie zatrzymuj.
O, dobra.
Takiego tego jak wcześniej chyba. Tak? Było wcześniej takie?
Mhm.
No. Kółka zębatego. Klocka, co wygląda tak, tutaj. Tak ma wyglądać.
Mam oczy.
<laughs> I coś, co najbardziej potrzebne do spinnera. Mam nadzieję, że to wszyscy macie. Więc takiego spinnera buduje się bardzo łatwo. To trzeba wsadzić tutaj w środkową dziurkę. Od dołu, przepraszam. Tak.
Tak jak robiło.
No.
Tylko nieźle.
<laughs>
No tak.
Aha. Takim tym do góry, dobra?
W tą dziurkę, o.
O, tak. O, nagrywaj.
Teraz takie kloce, takie klococzki.
Gdzie to było?
No, nie, odwróć troszkę, nie, no, nie, no, tak obróć, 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 no.
To było tu? Dobra.
Bok, bardziej w bok, to będzie na koniec.
Potem. Takie te, tutaj wszystkie dookoła. Wszystkie takie różne kolory, tylko żeby dwa obok siebie takie same nie były. No to tutaj takie. Zatrzymaj.
Przepraszam, ale nasza mama coś chciała.
Nie zatrzymuj tego bałwanie. Już mamy tyle. Jeszcze to. I kurczę, jeden się nam zgubił. Dobra, potem doczepimy. To już wiecie, że jeszcze jeden taki. I na dole. Na dole. Nie, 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 nie zasłaniaj tego! Zasłaniaj całe światło. To kółko zamiate. Wciskamy tu.
Nie tym, o. Nie tym.
Przestań, nic nie widać. Jesteś taki głupi.
O. To się musi tutaj wcisnąć. A to sam daj.
A to oczywiście moja siostra źle zrobiła. Brat. Pomyłka. Znaczy, bo to była moja młodsza siostrzyczka. Mój brat duży dał i położył sobie, bo mu go ręce bolały.
Aha, bo ty wyciągnąłeś. Aha. Ej, ładnie.
No i tu dałem, a moja siostra to wzięła i tak się tym bawiła.
Kiedyś? No, dobra.
No, przed chwilą, nie?
No nie. Dobra. Spinnery gotowe, daj drugiego. I obydwa są już w sam raz. Czas wybrać przeciwników. Pierwszy wybierze mój brat. Do stolika. Tutaj mamy Lloyda, Zejna, Kaja, Jaya, Kola i to są z Kapału, Krajtowie i Mink. Którego wybierzesz?
Biorę Krajta.
A ja wybieram może Jaya. Czas na broń. Wszystkie miecze. Ja daję to ostrze Lloyda. Nie wiadomo co to. Bicze. Sztylety. Jedno ostrze. No i ogień wyłącznie dla Kaja i Lloyda. Ja wybieram czarny miecz. A ty?
To ja wybiorę złoty miecz.
No. Wszystko już gra. Idziemy walczyć. Mamy nadzieję, że wystarczy nam jedna walka. Jeżeli się nie uda, powtórzymy ją.
Pierwsza walka odbędzie się na pudłach śmierci.
Pierwsza i ostatnia. Prawdopodobnie. Oto są pudła śmierci. Z Lego City. Tylko kurde, musimy ustawić to tak, żeby się nagrywało. Poczekajcie chwilę. Pierwsza walka rozpocznie się na 3, 4. Och, Krajt chyba przegrał. Powtórzmy to jeszcze raz. Druga próba. Raz, dwa, trzy, cztery. Za szybko!
3, 2, 1, start!
1, start! <laughs> O ja.
Obydwoje gdzieś wypadli, bracie.
Podaj. Dobra.
A gdzie jest Krajt?
Nie wiem.
Nie mówcie, że mi wleciał do buzi, do gardła i do tyłka.
Ej, człowieku.
Kurczę, Krajta zgubiliśmy.
To weź zapasowego. Szybko, szybko, szybko! Cześć, dobra. Szybko, szybko, szybko. Musimy się pospieszyć. Widzowie czekają.
A no, bo zaraz jedziemy, zresztą zaraz jedziemy do tego. Do...
Przyjaciela. Musimy skończyć ten film.
Ale tamten miał złoty miecz.
Szybko, szybko, szybko. Nie, nieważne. Nie szukaj. O, może bez miecza walczyć. Tak Jay ma mniej szans. 3, 2, 1. Ej! Dobra, kończymy dzisiaj walkę. Mamy nadzieję, że się podobało. Wystąpili przede wszystkim Jay i ten Krajt. Gdzie on jest? O, tam. Dziękujemy za uwagę. Trzymajcie się!